Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj z nowej gry, z Age of History. Zostawcie sobie łapkę w górę. To jest oczywiście pierwszy odcinek z mojej drodzy właśnie Age'a. Chciałem sobie właśnie tak pograć, o. I nawet jak... I nawet zobaczę, jeśli ten odcinek się dobrze przyjmie, to zostanę przejściu na dłużej. Będę nagrywać. Oczywiście ja w tą grę umiem grać. Nie jestem babikiem. A i oczywiście to jest ta płatna wersja, co kosztuje piętnaście złotych normalnie. Dobra, zaraz sobie pójdziemy z atakiem na Litwę. No i podbiję sobie trochę państw. No. Słowacji jeszcze podbiję. No, Litwa, Słowacja. Zrobimy początek Wielkiej Polski, widzowie. Ja sobie tu wyrekrutuję specjalnie jednostki. Dobra, idziemy na Litwę w sumie. Wypowiedz wojnę. Mam nadzieję, że takie wojsko wystarczy, bo to jest trochę małe wojsko. Ale Litwa to też nie jest jakiś super kraj, wiecie. W ogóle wiecie, że w tej grze Rosja jest słabsza od Ukrainy? Ja nie wiem, jak to jest. Ale normalnie to Rosja jest słabsza od Ukrainy. Aha. No to super. Dobra, to cofniemy to, tak. Okej.
Dobra, tu armia. Dobra, odbili nam. I patrzcie, widzowie. O, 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 o. Utrzymanie wojska. Przeskipujemy sobie tutury. A jeszcze to. Zapomniałem oczywiście. A i zmieniam special. Jeszcze pokażę playlistę Spotify, bo to jest według mnie trochę za słaby specjal. I nie wiem, jakby się przyjął dla moich widzów, więc zmieniam to na jakiś Q and A na przykład. To jest dobry pomysł. O. Okej. Dobra, tu tak. Słowa, no halo. Na Słowację. Może zrobię z Age jakiś daily. Jak wam się spodoba. I patrzcie, tutaj, tutaj taki trik. Nie, inaczej tu. O, O, O. S. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej, okej.
Weźmiemy tego pokój. Mogę wziąć wszystko, mogę. No to dobrze. Tutaj tak armię. Patrz. Armia. Rozwiąż. No i tak na razie wygląda nasza Polska po pierwszym odcinku. Aha, naszym wrogiem jest Austria. No chyba przez jakiegoś malarza austriackiego. Nie powiem jakiego. I rządził tym. Tym. Urodził się tu, a zro- zrobił potwora z tego. Ale na szczęście, wiecie co, został pokonany. No to w sumie do widzenia. Na razie i cześć, trzymajcie się do następnego. Buziaczki, cześć.